Cause I don't give a fuck what you say. Yeah, I'ma do shit my way. So you can go kick rocks, I'ma stack bricks up, build what I want to make.
Yo, I got a lot of shit to say, so I'ma do this every day. I'll be writing things until I'm fucking buried in my grave. Six feet deep under, but my body won't decay. Cause my messages are timeless, so they'll put them on display. Oh yeah, I rap with a certainty. I have a sense of urgency, a message for eternity, for everyone internally. I had some people burning me, but now they fucking learn to see I ain't the one to fuck with, now they looking nervously. And I don't really care what you think of me respectfully. You can kick rocks if you think you're fucking better, see I will outwork you, turn you to an enemy, hurt you so bad that you're gonna need some therapy. I got the motherfucking recipe. I've been cooking up hits, I'ma leave a legacy. You'll be looking small when you're standing right next to me. I'm five ten, bitch, but I'm ten feet mentally.
Cause I don't give a fuck what you say. Yeah, I'ma do shit my way. So you can go kick rocks, I'ma stack bricks up, build what I want to make. Cause I don't give a fuck what you say. Yeah, I'ma do shit my way. So you can go kick rocks, I'ma stack bricks up, build what I want to make. Yeah, I'ma do it my way.
Siemaneczko, witaneczko. Dzisiaj lecimy z ziomeczkiem na jakiś zbiorniczek, jeszcze nie wiem czy Przeczyce, czy Chechełko. Cześć Aga, siemaneczko. Tomek bez stresu. Także <laughs> ja. O, idzie Tomasz. Idzie Tomasz.
Siemano, jedziemy.
Siemaneczko.
Ja już się pakuję.
Gitareczko.
Jeszcze trzeba jechać po Przemysława.
Lecimy na Przeczycę.
Na Przeczyce?
Auto przy dupie, a nie na hekle będziemy lotać. Będzie burza, będzie się pakował co chwila.
Ja czy na Chechu?
Nie, Przeczyce. No to pojadziemy po niego przez miasteczko i na Przeczycę walimy, nie?
No, dobra. To idę ino po dokumenty.
Dobrze. No. Także chyba postanowione, chyba Przeczyce. Graciorki w aucie. O, popcornik naważony. Jakaś zanętka leży. Będziemy próbować za jakimś, za jakimś białorybkiem.
Także nic, cykamy dalej. Widzimy się nad wodą.
Wyjście. Jest Przemek, jest. Przemek, nasz doradca smaku.
Doradca smaku Tomasz.
Zgadza się, że na YouTube? Dzień dobry, jesteśmy.
<laughs>
Na dwadzieścia Karpitoma miejscówka. Jest z nami nasz doradca smaku, Przemek.
Witam wszystkich.
Będzie nam do, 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 doradzać w wędkarstwie.
Będzie dzisiaj wesoło. <laughs> Zobaczymy, co to się będzie zać.
<laughs>
Dorad, doradca wędkarstwa i smaku.
Tak jest.
Tak, będziemy łapać, łapić ryby. Mieszamy zanętkę, kurde.
Co tam kopiesz?
Za karpiczkiem.
Za karpiczkiem popcorn widzę.
Będzie rekord znowu.
Browarki są.
Są kibice. Nie.
Siemano.
Co tam jest? No. No jest. No.
Mieszasz dalej?
Mieszam dalej, no. Zaczepiają nas, autografy chcą, kurde. Ale my nie mamy czasu na to.
<laughs> Już jest cały mokry.
No. <laughs> Ja mieszam.
Dobra, Tomasz, co tam masz za futer? Coś tam zmieszał.
A metodki trochę sypkie, tak kukurydzkę wyrzucę.
To co zostało z kiedyś, nie?
Tak, bo pójdzie za zanętce.
No.
Nie, nie, to jest właśnie świeżyzna.
Świeżyzna?
Powąchajcie.
No, kapiszonem czuć.
Tak, normalnie zepsutym.
Mielony Toma.
<laughs> To jest zanęta Toma.
<laughs> Zanęta Toma.
No. Zobaczymy, no będziemy się bawić. No, co będzie, to będzie.
Dobra.
Dawno nie byliśmy, no z miesiąc nas nie było.
I daję też tam jakiś futerek klupnąć.
Bo teraz to człowiek zajęty jest trochę.
No.
Ale do zobaczyska.
Dziewczyny się zleciały i nie, nie chcą Tomka puścić na ryby.
No nie mogę, kurwa.
<laughs>
<laughs> Będę łopić, jasne.
Dobra, idziemy kopać futer i nęcimy.
Nęcimy, rzucamy, kleimy.
Ziomek, browarek.
Ziomek, ziomek idzie z tobą zaraz
O!
<laughs> O, bac tutaj.
patrzeć.
A?
Bac tutaj, tam Tomasz.
To leci.
Tak, lecimy z futerkiem.
A ty? To nowy czas może.
Najpierw leci, peleci. Co tam jest w ogóle jeszcze? Co to za tytka? Trochę peleciku. Standardowo. Eee.
Kurwa, powiem ci tak.
Walniemy tak.
Kupiłem trzy rzeczy od niego.
Kukurycki. O. Coś na potem trzeba zostawić. Ach. O, damy troszkę kreatynki, żeby poszły na masę. O. A nie no brać chude karpiki. Trzeba im też dać, żeby masy naklupały.
Dobra.
O. Wonder Blacka walimy.
Kurwa, które ostatnio to było?
Nalejmy trochę.
Zeszłego roku, ty. I Wasyl już nie ma. On jest dwukolorowe mango.
No nie ma już, były. Ile?
O.
Dwukolorowe.
To mam.
Dragonik.
Mangosy żółto-czerwone.
Usuwać i wyciągać.
To będzie chyba wsio.
Nie? One się rozpuszczają w wodzie, nie?
To będzie wsio.
Z zeszłego roku je masz. Dupleksy.
<coughs> Rozfyrtamy.
Ona jest, kulka jest.
Zrobimy kluchy i wszystko z pety poleci. Zostawimy ino trochę do koszyczka, żeby tam coś było.
A to
Także kleimy kluchy i widzimy się przy nęconku. To masz zaciepka.
Tak, o.
Pach do wody. Tam walisz, ja?
Będzie ryba.
Tak.
Dobrze, to jak tam łowisz, to żebym cię nie widział tam na tamtej mańce z tymi kijami.
Nie.
No. A.
Z ekranu.
Zadowolona?
No bardzo.
Bardzo.
A spocony?
Zgadnijcie, co się stało.
Yellow.
Tomek dostał właśnie w prezencie baterię.
<laughs> Od
<laughs>
<laughs> dwadzieścia jeden w zeszyt wpisane.
Wacka, bo zapomniałem. No i dwadzieścia jeden złotych.
Energizer.
Ja za dwadzieścia jeden Energizer.
<laughs> No, no.
Ale za to jaka będzie ryba.
No, że jak ją pstryknie prąd przez żyłkę, to zaraz wypłynie. Trzeba jeść dużo ryby, bo jesteśmy na diecie.
Dobra, Tomasz, trzymaj, no zrobimy nęconko.
A, teraz
Cały
Druga wersja.
Wacek znowu jego nęci, kręci, kurde. No, jak to trzeba, trzeba rybie dać, żeby nie?
Pewnie.
No, zdróweczko, Przemeczku.
Zdrowie.
Nasz doradca smaku to jest. Jak już mówił, o i Wacek w swoim żywiole. Dwa i pół kilo kulek.
Jedna kulka sto gram ma.
To.
Mamy dziesięć, dziesięć kuleczek.
Pomyślcie sobie, ile Ukraińców by się najadło.
<laughs> I lesi.
I kula.
Pół.
O, nie, trzeba daleko.
Pięknie.
Ta. I będą rybki.
Szybki szpilens.
Nie, Wacek?
Pogoda jest.
Pogoda jest.
Ciepełko. Zimne piwo jest.
Odpoczywamy. Zimne piwko jest, nie?
Gorące kobiety chodzą.
Ta. No.
I, i lekko spocony Tomek <laughs> też jest.
<laughs> Ta. Bo jest tak parno przed burzą.
Uwaga. Uważaj, bo cię, bo cię zahaczy.
Jest Wacek. O, i jego.
O.
Pół kuleczka poleciała. O.
Kołowrotek wysiadł chyba.
No.
Weź to nasz ma przy tobie.
No, bo to, to jest przerzut jest, nie?
<laughs> No.
Przełożenie.
No.
Ciach.
Tu chęsik.
Tu. No sto gram, jak tu pleciona szylo, sumówka.
No.
No, na bogato tak jak, a.
Pomyślcie sobie, jakie to by były hamburgery.
Lecimy.
I I znowu.
Yellow. To hasło pozostanie w naszych sercach.
Do końca. No i znowu.
Znowu kluwec.
Kolejna kulka. Rzuć tam między brzuski.
Nie, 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 nie.
Ta.
Chodź Tomkowi.
No. Nie bój się.
Nie ma za dużo tych kulek. Ej.
<laughs>
Muszę spod brzuski ryba tam ściągnąć, bo ponoć ryba jest pod brzuską, nie?
No.
Tak jest. Ale ona jest wszędzie.
W sensie
Ryba lubi pływać.
Wszędzie.
Ryba lubi pływać.
Ryba lubi pływać.
kluchy, kluchy, kluchy lubią lotać.
Siemano. Kluchy lubią latać, o. I to galante kluchy. <laughs> No, nie? <laughs> A, kurde. Jest super. Dobra, Wacek, teraz na prawo jedną tam pod brzuski.
Nie, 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 nie.
Tam jedną. No rzuć tam.
Ja ci potem dam kija
Ale z baterią.
No.
i sobie, sobie zanęcisz, no.
<laughs> No, Wacuś, cyk. Się ciepie.
Lecins.
Tu.
O kurwa.
Nie przeklinaj. Nie ma co przeklinać.
Kto chce zapalić?
Zapalimy papieroska.
Papierosa.
Wyciągniemy flaszki. Ogień zapluli.
Jeszcze ino trzy kuleczki.
I pauza.
A?
Trzymaj jeden.
Potem wciepujemy wędeczkę.
O, pa, jaki kamerzysta się.
<laughs> Plu, buch, buch.
Kurwa, ale będziesz miał efekty.
Ta.
Jest lepszy niż ten uchwyt, ten z, z żyroskopem, nie, hopie.
<laughs>
To jakie kule. To jest prawdziwy węd...
Wacek jego popuchnięte kule.
To jest prawdziwy wędkosz.
Nie, to jest choroba.
Hop, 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 hop z kulami.
<laughs> Weneryczna.
Dziury smocze jajo.
Kurwa, taki. Rzuć tam między te.
Rzuć mu ta jedna kulka, bo będzie płakał,
No rzuć ją tam.
No już leci.
ej.
Na prawo. Na prawo. No, zależy jak ty to odbierasz, nie?
Które jest w prawo?
<laughs> No.
Tomek, ślazło.
No.
<laughs> Pa co tu się stało, hopie.
Dobra, cieplej to. Bo ja nie mam czasu.
Urwałeś? Nie.
Nie, nie. A po, podspławik, Tomek?
Ale poszłeś? No.
To masz podspławik, nęcisz?
O.
<laughs> No i pięknie.
<laughs> Nie, zeszło mi.
Ściągnij te ziela.
O.
Kapeluszem.
Tu. Nie. Cyk.
Co, próbujemy nocka wysiedzieć?
No jak nie będzie burzy.
Jak się nie będzie burzyć.
No.
Bo dzisiaj jest dwudziesty szósty zero ósmy.
Ta.
Od wczoraj burze non stop zapowiadają. Dzisiaj w nocy mu przypierdzielić. Także może nas stąd wygiąć albo wyszczelić nas może.
No może.
Puf.
Opcje są dwie.
W każdym momencie. Ale do aut mamy trzy metry.
Każ, każdy, każdy w puszkę i szczałka.
Tak. Musimy.
O, samolocik leci.
Główny nędznik.
Zaraz rzuci ten. Do nęcenia ryb. Nie? Rusek.
Dobra, Wacław leci tak. Jedną wciepniemy na, na Rangersika. Drugą przez Osmo albo Alinika, albo Toksika. I czekamy na przebieg wydarzeń. O, pogoda ładna. Burzowa. <laughs> Jest wesoło.
Tabletki.
Idzie.
Tabletki na kurwa miarę chłopie.
I Wacuś spożywa
Bigos z hali targowej.
coś na masę.
No.
No.
Przemek szuka wczorajszego dnia.
Na, na luźny stolec coś.
Szukam ognia.
Zupeczko, piweczko.
I fajny Tomek.
Ty, Gładki Tomasz.
Jest, no, kręci się. Rzucone jedno branie było.
Ej, powiedz mi właśnie, miałem się coś zapytać.
Co?
Tacy tarowi, co mi coś powiedzieli, to jest...
Jedno branie było.
Tego nie może być w materiale. <laughs>
Dobra, stop klatka. Stop klatka.
Cięcie!
Cięcie.
<laughs>
Cześć, Karola. Musiałem przyjść, kurwa, żeby było.
Nie byle jaki.
Nie byle jaki.
Wiecie? Nie jest byle jak.
Nie. Nie byle jaki. Ściągaj buty, ty.
No, trzeba wchodzić do
O, Tomek pierwsze branko.
Tam jest podbierak, rozciąg podbierak.
wody.
Ale pojechał z kija, co?
Pojechał pięknie. Dobra, ja ci wezmę go.
Nie, już ziomek ściągnął buty, to
Ja?
Ale pojechał z kija.
podbierze. To jest nasz doradca smaku.
A bo to trzeba do pasa prawie wejść.
Rola równa była, co Tomek?
Nie, ja.
Ale duży będzie.
No.
No.
Ładny, nie? Spiął się.
To będzie z tych... Nie.
Tych kurwa
No nie...
Nie.
anglo-amerykańskich.
E, do wody właź po niego.
Pa.
No i idę, jaka ta luka jest, stary.
O, tu stań i tu stój, zamocz go.
No. A tu jest, dobra.
I tu stój.
Czekaj, bo nie ma ty.
Ja go przyciągnę tu. O, no zamocę podbierak.
Dawaj chwilę.
Ja go zrobię.
Tomek w akcji.
Ta ryba, ryba. Pierwsza rybka po dłuższym przerwie, miesiąc. Mnie nie było dwa. Kurczę, bo w pracy non stop.
Dwa miesiące bez Tomka.
Tak. Ale jest rolka była. Jest rybka.
Ale jest pierwszy fisz.
No.
I na co? Na tą kukurydzę?
No.
Na mój poszedł, nie?
O co mi się coś?
Na moim kiju jest.
Stój w miejscu. Ty stój no w miejscu. On tu jest. Widzisz tu. Na prawo jest. Patrz po żyłce.
Widzę kurwa, tu.
I mój kij ciągnie, nie?
A jest tu. O, pyk go i go.
Zaraz zacznę spierdalać. Nie, nie wchodź mi tam.
Nie wiem, czy nie zwinąć tego mojego.
Nie, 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 spokojnie.
Nie, nie musisz.
Dobry ziomek. Haha.
Siemanero, pięć dwa zero.
Będzie podbieranko.
Da. Ten jest twój, nie?
Dobra, przeszedł ja.
Ale zaraz.
Dalej siedzi w tym.
Czekaj, ja ci go przyciągnę.
No.
Czekaj, czekaj.
No nic nie robię, kurwa.
Jest tam dalej, bo tu jest mój koszyczek zaczepiony. Moja żyła. Ładny. A,
To mi.
Czekaj, stój w miejscu, tylko nie goń podbierakiem.
Tu jest, tu, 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 tu jest, tu, tu, tu na lewo jest.
No ja widzę go, kurwa.
A, tu.
No kurwa go widzę przecież.
Jaki miniol. <laughs> Jaki, czekaj, no, czekaj, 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 bo tam są dwie żyły. Trzymaj no to.
Kurwa. Zaraz mu ciunie ten podbierok, kurwa.
Trzymaj no to. Ja,
Nie tak, nie tak, nie tak.
ja to muszę odtegować.
Kurwa.
Czekaj, bo on to tak na hama.
Ej, bo ma... idź tu w prawo.
A co?
Czekaj no.
Dobra, ej.
On nigdy nie podbierał.
Co?
Tyś nigdy nie podbierał ryb?
Ja go ino odepna.
Kurwa, ja... Ej.
Co ty robisz?
Kto?
Nie, Wacek.
Czekaj, bo chcę ten zestaw ściągnąć.
Dwa, ty.
Dobra, wychodź.
No masz ta ryba, kurwa, chłopie.
O, bo tu... To było żyła przez żyła.
O.
Uważaj, bo tu jest żyła.
Jest, Przemka ryba pierwsza.
Przekrocz.
Co? Ja moja ryba pierwsza, kurwa.
Przemka ryba. <laughs>
Chyba twoja się
Przełaź przez żyła.
Jak on nie je ryb.
Co po nogi, jak bocian.
Nie no.
<laughs>
Na mistrza, jest ładny.
Masz ta ryba, chłopie. Ja kurwa no galotki przez ciebie zmoczył, kurwa.
Patelniok pospolity.
Tak.
<coughs> Podbierak się rozłożył.
<laughs> Naprawił się.
<laughs>
A, jest.
O, jest Tomek.
Jest rybka. Cyk, o, ładny karpik.
Pierwszy fiszorek.
No.
Będziesz mi te galotki prał.
Nakło Chechło, klasycznie zero dziesięć zbiorniczek.
Tak. Tak, jest.
Tomek przyjechał i już pokazuje, jak się ryby łapi.
No kurczę, no, no starą metodą. Prób i błędów.
Donyca, Donyca, nie? No bo święta się zbliżają, no nie będziemy tu mówić, że my jacyś są, nie wiem, że kamienie jemy i piasek.
Tak, no. Muszę rozłożyć net. No kill. I piasek. Jak jemy rybę.
<laughs> No.
Tak. No i podpórkę Wacek.
Podpórkę, a co jo jest? I?
Nie?
Siedzi, no.
I leży jakieś truchło, jakaś antylopa albo coś, nie?
No, no.
I kurwa robi to samo, co Shira robiła ze mną.
To się do długości człowieka, no.
Te pod,
Przymierza się,
Ja, że się
pod,
żeby cię zjeść, nie?
mierzy? Co, właśnie, czy jest w
No, tak, tak.
podbierakowy szykuj się.
stanie kurwa to połknąć, nie?
No, już idę, no.
<laughs>
Ja mówię, ja
Nie ma. Nie ma.
Nie ma.
pierdolę, chciała mnie zeżreć, kurwa.
Fałszywy alarm.
No, ja.
Tomek.
Ale ja jeszcze oddychałem.
A tam już z podbierakiem tańcuje ziomek. Widzisz.
Jest leż jakiś.
Jest podleszczyk?
Godzina jest dobra.
No.
No leszczyk, no też rybka, nie?
Ja sobie tak chodziłem na ramieniu.
Ja z nią też, kurwa, koło mnie.
No.
No.
Jest ryba.
Jest ryba, no bier podbierak i no go nie połom.
Ręce łap.
Nie.
Pa, taki klopsowy Tomek.
No, widzę do lecą.
Idzie do Nyca.
Dobra, tam daj no
Tomek musi zamrażale uzupełnić.
Tak.
Nie no, chłopcy będą musieli pojechać na Odrę, kurwa, tam były sztuki.
Były.
Były.
Były, bardzo dobrze powiedziane.
<laughs> Bo że kiedyś jeździł.
A my teraz robimy niedaleko tej tamy rybnickiej, co tam.
Ja ci powiem tak, ja w zeszłym roku byłem ten, na wyprawie rowerowej.
Wzdłuż Odry i Nysy Łużyckie.
Uważaj. O, jaki ładny.
O, o kurwa.
Niech ma.
No i po klopsach.
To jego jest.
Jeszcze jakbyś startnął.
Tak miało być.
I powiem ci, no,
Uważaj tu na żyłkę.
No, jest fisz.
wyskakiwałeś, nie? I potem jak wróciłem na chatę, włączą w wiadomości, że kurwa.
Ładnie. Co tam Tomek ciągnie?
Teraz mu mruga, ej.
Tomek w końcu rybkę ciągnie.
Palił się na chwilę.
Jest.
Tomasz w końcu ciągnie fisza znowu.
Tak.
Nie daje mi, nie daje mi żadnych szans.
Leszcz. Nie.
Ni uja.
No jak na mistrzowskim.
Na mistrzowskim kiju.
No.
Co tam będzie za patelka? Jest coś.
No, coś małego. Nie.
Jest coś. No.
O. Taki fitek.
Taki... Według twojego żołądka.
<laughs> Nie biorę go. Niech se płynie dalej.
Według twojego żołądka taki.
Pan godo.
No.
O.
Nie.
Taki podleszczyk.
Tomek to umie łowić, co?
Cyk.
No łowi się, no łowi, no.
Poszedł jak torpeda.
Już parę lat.
No.
Dawaj marasu tam dalej.
Tyle godzin, co on przespał na rybach, chłopie. <laughs>
No, każdy kawałek chechła. No, podkręć trochę tak powrotku.
No.
Po, nie tu korbką.
No wiem, że korbką, ale chciałem tym, ale nie mogę.
To na chuj kręcisz to.
To jest nasz nauczyciel dzisiejszy.
No bo też. Sensei Kakashi.
<laughs>
Cicho być, bo cię zwolnię. <laughs>
Sensei Kakashi.
Ładnie tam nadziej.
Dawaj metodkę, swoją
A.
No.
kuleczkę fajną.
Tak. Raz.
Dosypka.
Dwa.
Uciska i tak, żeby guma wy, wy, wygałuszyło.
Jest.
Powiedzmy, powiedzmy skąd jest ta prywatna miska też.
No właśnie.
Przypomnijmy widzom.
Miska od Wacka.
No.
Nogi moczy w niej bez to tak wiele.
<laughs>
O.
Jedziesz. Jedziesz na rekord.
Tomasz robi wcieczkę.
A.
Teraz będzie po rybę życia.
Weź w tych Adidasach. Do wody. <laughs> I fu.
Poszło.
No.
A tu cisza. I no garnek łostą.
O kurwa makaronie.
Po psie. Z rudego.
<laughs>
Z czołgu.
Pies, wyli pies wylizał do końca.
A.
Włączasz lampkę.
Wyłączasz. <laughs> Jest. Gdzie byłeś o tej i o tej? <laughs> Jest już wieczór.
Nocusia się zaczyna.
Tak, jest już wieczór. Mamy jeden.
Palimy fajki, jemy chipsy.
Wacław bez rybki klasycznie.
Tomek dwie, trzy, trzy, no trzy.
Trzy. Ale Tomasz nadrabia chociaż. Nasz instruktor ino smak, smaki roz, roztegowywuje.
Bo drugie nie wiem. To jest nasz doradca smaku.
Doradca smaku.
Nic naładować.
Ama, ama.
To jest człowiek, który w życiu ryby nie zjadł.
Na masę.
No.
No.
Tylko węgorze.
Tylko węgorze. <laughs> Wędzone.
Wędzone, morskie.
Węgorz to nie ryba, nie?
Tak jest.
No nie, jak nie. Ślimak to nie ryba.
Czekamy
Czekamy, jest fajnie.
na branko.
Czekamy na strzała.
No, piękna ulijanko.
Czy coś się wydarzy?
Na pewno.
Tomek zgłodniał.
Bo, bo Tomek już myśli o domu tak zwanym.
Do żonki, no.
No.
I dobiegło końca nasze, kurde, wędkowanie dzisiaj.
Było,
Z fika do domu, godzina dwudziesta pierwsza.
było szybciutko, ale ryby były.
Były.
Były ryby.
<laughs> Podbierak połamany.
Tom, to, <laughs> Tomasz Karpika podbierak szczelił, dwa leszczyki.
I dwa leszcze. No, tak było fajnie.
Wac klasycznie nic, ale jest dobrze.
Jest fajnie, spoko, jest ciemno.
Na pewno wybieramy się gdzieś indziej, w lepszy plener,
No, bo,
Tak.
więc bądźcie z nami i obserwujcie tego pana otoż tu i tu.
bo mamy, mamy ostatni weekend wakacji.
<laughs> Tak, i nasz doradca smaku może będzie
Tak, jest ciepełko.
I nasz <laughs> sensei, mister Sensei bierze nas na,
jeszcze z nami. Zawita. <laughs>
Pew...
na inne te.
Na inne rejony i stawy.
No, ja, ja. Tak.
Także widzimy się, kej zaś i lecimy dalej.
Tak, pozdro.
Pozdro sześćset.
Hej.